Ah, siemaneczko, Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale, witam Cię w marzeniu, serii Marzenie Każdego Gracza. Tym razem mamy zero trzy zero cztery i kompa nazwałem Skylake Tundra Impact Strider Mini-Fortress, bo najbliższe dwa zestawy, chyba dwa zestawy, tak, będą um, z komponentami, z akcesoriami Silverstone'a. Um, dlatego jest Mini-Fortress, bo to akurat ta wersja Tower Mini, Mini Tower. Mini Fortress, Mini Tower Fortress, o może tak. Dobra, lecimy po kolei, to już będzie jakby pełnoprawny komp, nie aktualizacja. No i tak, procek to i pięć sześć sześć zero zero K, czyli podkręcalny oczywiście. Do tego chłodzenie wzięliśmy Silverstone S S T T D zero trzy Slim Tundra sto dwadzieścia milimetrów Water Cooling A I O. Um, do tego płytę Asusa Z sto siedemdziesiąt i Pro Gaming, taka płytka, tańsza od Impacta, a też bardzo fajna, można kręcić. Do tego pamięci AVEXIR Republic of Gamers Impact Series dwa razy cztery giga, D D R cztery dwa sześć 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 C L piętnaście, czyli osiem giga Kit Red L E D. Na dysk twardy standardowo, ostatnio standardowo, bo zamiatacz dysk prędkości, zamiatacz prędkości, czyli Samsung dziewięćset pięćdziesiąt K Pro dwieście pięćdziesiąt sześć gigsów, na M dwa oczywiście. Na dane też u mnie ostatnio standard, bo lubię mały dysk, szybki, siedem dwieście obrotów, jeden tera, czyli Hitachi H G S T Travelstar siedem K tysiąc, jeden tera SATA siedem dwieście obrotów, dwa i pół cala, czyli jest mały, w miarę chłodny, łatwo go zamontować, można go schować, jest szybki, no i pojemny jeden tera, nie? No a na kartę graficzną w tym miesiącu króluje, można powiedzieć, wersja referencyjna z pięcioletnią gwarancją Zotaca GeForce G T X dziewięćset osiemdziesiąt w wersji O C cztery gigowa. W każdym następnym zestawie tą kartę włożyłem, bo moim zdaniem jest jej cena w porównaniu do innych, oczywiście referencyjna, więc małe obudowy i wypychamy całe ciepło na zewnątrz. Oczywiście zielony napisik to bonus. Wersja O C oczywiście, więc fajnie. Zotac trochę ją podkręcił. Ma oczywiście backplate'a, bardzo fajna i dlatego ją wybieram w wszystkich oprócz tych dwóch pierwszych, które już były, w kolejnych wszystkich zestawach M K G. Zasilacz to Silverstone S S T S X sześćset G Strider oczywiście, Gold, e, sprawność osiemdziesiąt plus Gold, sześćset watów, sześćset watów zamiata. A obudowa to Silverstone S S T F T zero trzy B Mini-Fortress Black. Także ta obudowa jest naprawdę kozacka, bardzo fajna.
Układ, układ masz taki, w tej, nie, jak nie widziałeś, jak widziałeś, no ona już jest jakiś na rynku czas. Masz air penetratora na dole i wszystkie komponenty są ułożone tak. Obudowa tak, znaczy ta obudowa, płyta tak, grafa tak i, i, i jakby wejścia wszystkie są na górze. Te porty, tak, tam monitor, gdzie wtykasz zasilanie i, i U S B i tak dalej. Także cała cyrkulacja, obudowa jest zamknięta. Z każdej strony nie ma okienek i tak dalej, ale cała, cała, szkoda, bo jakieś światełko można było puścić i jakieś ledy. Mm, ale cała, e, cała cyrkulacja jest naturalna, że tak powiem, grawitacyjna. <laughs> Tak jak powietrze od chłodnego do ciepłego leci do góry, tak fajnie cyrkulacja jest tutaj ustawiona. A następna to będzie, a to już nie będę ujawniał, jaka będzie następna konfiguracja. Oczywiście Windows dziesięć Home do tego i y, cena, którą podam, to jest siedem dziewięć pięć cztery siedem dwa, przecinek siedem dwa oczywiście, y, czyli siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt cztery złote i siedemdziesiąt dwa grosze. I to jest cena już na fakturę, to jest cena brutto z moją magią szakala i za graty. Y, I co? Jeśli chcesz na firmę, to oczywiście tak. Jeśli chcesz po staremu, to proszę bardzo, sam kupujesz graty, przysyłasz do mnie, trzysta za magię szakala i lecimy. Jeśli miałbyś jakieś pytania dotyczące tego zestawu, proszę pisać komentarze. Jeśli nie, jeśli będzie to pytanie do mnie w jakiejkolwiek innej sprawie komputerowej, osobistej czy jakiejkolwiek innej, to proszę pisać albo na maila podanego na górze, widzisz, żebyś nie musiał szukać w opisie kanału, nie, bo tam też jest, ale nie wszyscy znajdują, a to już, to już jest inna sprawa. Albo proszę pisać na Facebooku, na grupie, jeśli jesteś. Tam wtedy odpowiadamy wszyscy, jest, jest nas więcej, oczywiście zrobiłem czystkę. Ostatnio, znaczy, zrobiłem trochę czystkę na grupie, bo się zmieniły zasady, ale to już na osobnym materiale. No, to by było na tyle. Dzięki za uwagę i cześć. Szakal out. Lecimy zaraz z następnym. <laughs> W tym miesiącu hardcore.